Sześć lat temu, ósmego sierpnia w Pekinie rozpoczynały się letnie igrzyska, ale my przez wiele dni bardziej niż sportem żyliśmy tym, co działo się w zupełnie innym miejscu. Bo dokładnie w noc przed ceremonią rozpoczęcia zaczęła się wojna w Gruzji. Teraz wydawało się, że Rosja zrobi wszystko, by nic nie zakłóciło przebiegu igrzysk. Ale świat częściej patrzy już na Kijów niż na Soczi. Jest tam Jarosław Kuś. Jarku, czy ten cień dymów znad centrum Kijowa widać też właśnie w Soczi?
Tutaj wszyscy dobrze wiedzą, co dzieje się w Kijowie, tutaj wszyscy o tym rozmawiają, ale uzyskać jakiś oficjalny komunikat, oficjalną wypowiedź od kogokolwiek, z jakiegokolwiek komitetu olimpijskiego, no jest właściwie niemożliwe. Jedynie rzecznik Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego, pytany na konferencji prasowej trzy razy o to, co dzieje się w Kijowie, mniej więcej za każdym razem odpowiadał to samo, że M K O L ma nadzieję, że sytuacja na Ukrainie zostanie rozwiązana bez dalszego rozlewu krwi. I wszyscy tu mówią, żeby nie łączyć sportu i polityki, bo igrzyska to sportowe święto. Wśród dziesięciu wymienionych reprezentacji w biegach narciarskich zabrakło jeszcze jednej. Z Ukrainy. Ukraińskie narciarki wycofały się w ostatniej chwili z rywalizacji w sprincie drużynowym kobiet.
Nie można nawet ich wycofania się oceniać w kategoriach gestu politycznego. To jest gest ludzki, do którego miały prawo, mogły z niego skorzystać.
Ukraińcy nie zamierzają wycofać się z igrzysk, ale ze względu na krytyczną sytuację w ich kraju poprosili Międzynarodowy Komitet Olimpijski o zgodę na start z czarnymi opaskami na ramionach. Chcieli uczcić pamięć zabitych na Majdanie. Zgody nie dostali.
We understand that your athletes can go to conference, they can express their sadness, they express condolences, but this is, uh, we, we should respect uh, Olympic Charter.
Musimy respektować statut olimpijski. Możemy zorganizować konferencję, wyrazić smutek, złożyć kondolencje, ale nie możemy nosić czarnych opasek.
Parliament. We're not an international organisation such as the U N uh, or a government that can get change, uh, wider change in the country.
M K O L to nie jest rząd ani Organizacja Narodów Zjednoczonych. Olimpijski pokój jest symbolem, ważną sprawą dla świata sportu, ale obawiam się, że w Kijowie nie odgrywa to wielkiej roli.
That is something that is something that those organisations and those people need to discuss.
Aleksander Czakałow jest z Kijowa, przyjechał do Soczi na igrzyska i nie ma wątpliwości, że trzeba oddzielić sport od polityki, a ukraińscy sportowcy mimo apeli Majdanu nie powinni rezygnować z igrzysk i wyjechać z Soczi.
Nasi zawodnicy reprezentują całą Ukrainę. Oni nie reprezentują Janukowycza ani Kliczkę.
Sport miesza się z wielką polityką. dwa tysiące ósmy rok, Pekin, Igrzyska Olimpijskie. Trwa wojna rosyjsko-gruzińska, płonie Osetia Południowa. Gruzinka i Rosjanka walczą w tym czasie o medal w strzelectwie. Pasjonujący pojedynek, który kończy się gratulacjami, uściśnięciem dłoni.
Gest Pederiny i Satufchadze pokazał, że sport może być ponad podziałami, że Igrzyska olimpijskie mogą być platformą do łączenia, a nie dzielenia narodów.
W czasie Igrzysk Olimpijskich ustawały wojny, rozpoczynał się pokój. Ale to było w starożytności, bo w naszych czasach igrzyska były i są pretekstem do politycznych manifestacji. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi rok, letnie Igrzyska Olimpijskie w Monachium. Palestyńska organizacja Czarny Wrzesień porywa i zabija jedenastu izraelskich sportowców. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty rok, Montreal. Z zawodów wycofują się reprezentacje dwudziestu trzech państw. Cztery lata później do Moskwy nie przyjeżdżają reprezentacje z krajów zachodnich, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku do Los Angeles reprezentacje państw bloku wschodniego.
Całe igrzyska są warte wiele, wiele miliardów dolarów, tak? Podpisane są umowy sponsorskie pomiędzy M K O L-em a prywatnymi firmami, które, które mają rzeczywiście na tym zarobić. Dlatego w dzisiejszych czasach w zasadzie taki bojkot jest niemożliwy, nieosiągalny.
W Soczi startuje czterdziestu trzech ukraińskich sportowców. Do tej pory zdobyli jedynie brązowy medal, ale teraz świat z największą uwagą będzie przyglądał się ich startom. Jarosław Kuś, Wiadomości Soczi.
A jutro jedenasta pięć w T V P Info i w T V P jeden specjalny wywiad z Kamilem Stochem, tylko w Telewizji Polskiej.